Cześć wszystkim, z tej strony Marcel, witajcie w nowym odcinku z gry Mon Bazou. Jest to już czwarty odcinek z tej przepięknej serii. Jak widać, mam 4000, mam tutaj 6 paczuszek, mam tutaj troszkę konopi. Tutaj mam sporo zasadzone, bo trochę farmiłem, zrobiłem ładnego OI traka, zbudował się w końcu garaż. Problem z gruzem jest taki, oponę przepompowałem, bo się zagapiłem. No. I dzisiaj prawdopodobnie zarobimy bardzo dużo pieniędzy. Jak widać, bądź nie bardzo dużo klonów popodłączałem. Jest ich łącznie 87. Tak, 86. Ile tutaj mamy paliwa? Dobrze jest. I dzisiaj, tak jak mówiłem, zarobimy sporo pieniążków, bo sprzedamy jeszcze nasze... To, co teraz trzymam w ręce, nie mogę wypowiedzieć prawdopodobnie. W sumie czemu? Nasze skręciki. Pojedziemy najpierw zobaczyć, tylko... Aha, bo ja przez przypadek wyciągnąłem, dobra. Drzewka rosną. Czekajcie, bo nic nie widzę. Mam pełny zbiornik. Syrop wcześniej dostarczyłem za $800. 4 beczki, mam łącznie 6 beczek chyba. Tak, 6 beczek, więc podłożymy trochę do pieca. Tutaj mam dwie sosenki, bo je ściąłem i przywiozłem. Obok domu tam mi rosły. O, myślę, że będzie dobrze. Siup. Siup. Nie mam pojęcia, czy temperatura się podnosi, czy nie. Podnosi się. Tylko no, to tak trochę niefajnie wygląda. Dobra, czyli tutaj niech to się robi. Pewnie jeszcze syrop się nie robi. Chyba nie, jeszcze jest nie, działa. Deszczyk fajnie kropi sobie. I dzisiejszym też planem jest, mam nadzieję, wymienić zawieszenie w gruziku, bo przydałoby się w końcu go zrobić. Chociaż czekajcie. Czy trzeba robić gruza? Bo najpierw ja bym w sumie kupił ten baniak na boiler z tyłu na pakę i duży ten baniak tam za nami, który stoi. A więc jesteśmy w mieście, miałem małe komplikacje, więc prawdopodobnie będziecie mieli cięcie. Dobra, jedziemy do naszego Jacquesa. Trzeba będzie się tutaj z nim od razu przywitać. Syrop klonowy sobie od razu kupimy i wypijemy. Paliwa nie muszę, nie? Nie muszę. Widzowie, ja tankowałem i powiem wam na którym kilometrze. Na 56, a mamy 91, a mamy dopiero pół baku. Naprawdę to autko tak oszczędnie paliwa zużywa, a gruz, jak nie wyregulujecie, no to on tyle zużywa.
Ah ben, ah ben, ah ben, content de te voir.
Nie jeżdżę gruzem, to jak mogę do niego wlewać super paliwo?
Hey, dis-moi donc, qu'est-ce que c'est pas tu mets pas d'ordinaire dans ton bazou, toi?
Co, Jackes, powiedz mu, żeby uspokoił się z tym torem. Nie uspokoję się, tylko że później zapłacę ci za ten tor. <clears throat> Dobra. Dzisiaj w niedzielę dostaniemy sporą wypłatę, więc myślę, że można by było teraz zrobić ładnie koninga. Amortyzatory? Nie, myślę, że amortyzatorów nie. No ten silnik kusi, żeby kupić, ale no... Nie, no nie. On się na nas patrzy? Tak, on się patrzy zawsze. Tylko Norman się nie patrzy. <clears throat> No kurde, zamknij te drzwi. Jedziemy. Myślę, że pojedziemy sobie jeszcze, zobaczymy tylko... Bo tu policja, no to pojedziemy za policją. Zobaczymy tylko, czy nie mam do odebrania niczego od Eryka. Teraz trzeba zobaczyć właśnie, bo ja nie wiem teraz. Ale chyba nie mam nic raczej. No, raczej nie ma nic. A nie, jest jedna beczka. Dobra, to wezmę jedną beczkę. Sobie ją najwyżej po odcinku, bo dzisiaj nie planuję właśnie robić syropu. No dobra. Widzowie, jedziemy po hamulce, nie? Do gruza. Trzeba to zrobić, bo to nie ma co. Kurde, nie! Lampa. Trzeba przeprosić. To w wytwórni syropu to jest jak coś super duper karbonowy spoiler do BM-ki. Tak, no. Tutaj też garaż od razu jest. W tym garażu jest 6 miejsc, ponieważ właśnie twórca przewidział, że będzie kilka nowych aut. Chociaż żeby dodali na przykład jakiś właśnie też pojazd do składania, jak Prince albo BMW. A się Bazou, przepraszam. No, żeby nie było, że kurde, jeszcze mnie BMW pozwie. Znaczy Bazou mnie pozwie. Będę mówić Bazou, żeby nie było później. Że będziecie mnie w telewizji widzieć za to, że siedzę, bo powiedziałem BMW na filmie. Znaczy Bazou. Boże, co ja mam do tego BMW? Może teraz pójdę zobaczyć, czy nawet mnie FBI już nie puka do drzwi. <laughs> Taki śmieszek, heheszek. Jak ja wypadnę, to ja się pomogę. Dobra. Nieważne.
Boże, jestem idiotą. Ja nie pojechałem po te hamulce, ja ciągle zapominam o tym. Dobra, najpierw zrobimy to. Beczkę zostawię tutaj, póki co. Sobie odłożę ją. W ogóle po co jest taczka? Nie rozumiem, po co jest ta taczka. Podlane konopie, ładnie, ładnie. Odcinki z BeamNG planuję zrobić. Myślę, że jutro zrobić odcinek też. Bo sam fakt, prosiliście mnie, bo dawno nie było serio BeamNG i to serio teraz mówię, że jestem znowu idiotą, bo nie wziąłem tego, co miałem wziąć. Dobra, chociaż tu mam śrubki. Ale najpierw zakręcę tu. My bazou. My summer bazou. Dobra, myślę, że jest spoko. Tylko pompką trzeba będzie napompować ładnie tutaj. No, tu jest 0 PSI. Ja się niedawno dopiero dowiedziałem, że tą pompką można trzymać, bo ja pompką nie pompowałem nigdy opony. Ja tak właśnie samo zacząłem jak tu i od razu sobie kupiłem podnośnik i kompresorem sobie pompowałem. Dam jak zawsze, ile tutaj dałem z tyłu? 40 ponad. Tutaj damy trochę mniej niż 40. Dobra, pompuję się ładnie. O, dobra, mniej troszkę jest. I piękne bazou. Tylko musimy to złomowisko odblokować. Ile już mamy? Jack, jest jeszcze tylko 3 dni. No dobra. No i tutaj mamy też od razu paczuszki, które później jak zrobimy dużą, to opchniemy Jacquesowi. Myślę, że teraz można by było pojechać po te hamulce, ale przed hamulcami odrdzewić trzeba i nalać paliwa. No, bo mamy rezerwę. Otwiera się, otwiera, dobra. R. I moduł ABS jest zniszczony też. Nie działa moduł ABS po prostu jakby... Nie to, że zniszczony, ale po prostu jest popsuty. No, jedymy. Ale te bazou jest wolne. O, i trak już jest lepszy, ale później będzie na odwrót. Te opony zimowe w ogóle się drogi nie trzymają.
Już rezerwa się odpaliła. On bardzo dużo pali ten bazou. Bardzo mi się to nie podoba. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Lejemy, myślę, że do pełna już. Mam pieniądze, to mogę nalać do pełna. Ciekawe, ile wejdzie. Bo z tego co wiem, bazou nie ma dużego baku. Dobra, już sporo weszło. Za 37. Jest dobrze. Dobra. Cześć ponownie. Mogę... Nie, protein to sobie kupimy za chwilę. Będzie ładna. <sighs> Chcę to pomalować, a nie mowę frontwal. O, dobra. Frontwal, Boże. Jak coś to było dla beki, umiem angielski, żeby nie było, że zaraz ty nie umiesz angielskiego, mówisz frontwal. Umiem angielski, nie martwcie się. Dobra. Jak nie starczy farby, to tam jeszcze odłożyłem trochę tej farby, bo ostatnio malowałem właśnie o i traka. Dobra, starczyło. Ładna becia! Jeszcze będzie tylko trzeba felgi. Dziękuję, nie ma za co. Tutaj właśnie gdzieś to wyrzucałem. Tu jest. No nie. A, i właśnie odcień szyb też trzeba kupić sobie od razu. Kupimy ten na maksa za 20. I jakoś ją się tam zrobi, nie? Ładna będzie. Nie można wyrzucić, bo to jest makulatura, mnie to nie interesuje, masz tu wziąć. Kupujemy paczki śrub. Będzie trzeba hamulce zrobić. No i właśnie w dzisiejszym odcinku bardziej czasu poświęcimy na zrobienie naszego bazou niż na farmienie hajsu, bo hajs dostaniemy w niedzielę. Sporo hajsu. Jest wtorek. Czy kupić moduł ABS? Kurde. Tu na pewno te śruby kupię. Moduł ABS sporo kosztuje, bo 3 stówki, nie ukrywam. No, ale... Kurczę, widzowie, ja bym ten silnik kupił.
Kupiłem silnik nowy. No, przyda się na pewno nowy. Pewnie pomyślicie, że jestem idiotą, bo mogłem u Rogera, ale u Rogera silniki są droższe niż tu. I to teraz serio mówię. Więc będziemy mieli nowy silnik w naszym bazu. Więc jak wrócimy, to go od razu zamontujemy. I jeszcze tylko trzeba... Mamy 700 dolców. Trzeba moduł ABS nowy. Pyk, nowy silnik. Moduł ABS. Już myślałem, że śrubek nie ma śrubki. I myślę, że można go robić teraz. Siup. Siup. Ło! Wszystko się rozpadło. Mam nadzieję, że rura wydechowa nie odpadła. I ten silnik na pamiątkę, jako to jest unikalny, można powiedzieć, silnik, postawimy go tu na górę. Bo to jest jako unikalny, bo go nie da się zdobyć takiego zniszczonego. Chyba. O nie, bo teraz te wszystkie części... Skrzynia nawet odpadła. Wszystko tu odpadło. Jeszcze moduł ABS trzeba odkręcić. Boże, ale tu śrubek jest. Nie odpadło nic z zawieszenia? Mam nadzieję. O nie, no skrzynię będzie też trzeba. Dobra. Montujemy bydlaka, aż ale osiadł. I na nowych śrubach to robimy. O, siup. Teraz trzeba w tekstury wejść i zakręcić wszystkie tutaj. Siup. Po prostu to nie fajnie wygląda, bo byś miał podnośnik, ale 8,5 tysiąca to jeszcze nie mam. To na spokojnie wtedy sobie tu zrobił wszystko. A to jest taki tańszy sposób dla początkującego gracza, jak nie ma jeszcze nic, to można sobie normalnie w teksturach jeździć leżanką. Nie trzeba nawet na kobyłkach podnosić. Siup. Jeszcze kilka śrubek. Skrzynia się bardzo długo ogólnie montuje takim kluczem. Tamtym to już by była dawno skończona, bym trzy przykręcił. Tylko wyciął! I już. I nie wiem, czy jeszcze jedno nie wchodzi tu. Nie, już chyba tutaj nigdzie nie wchodzi następna. A, nie, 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 żebym później nie zwalił. Czy tutaj? Dyfer się nie odkręcił. Nie, no dyfer się nie odkręcił, to chyba najważniejsze, że się dyfer nie odkręcił. Dobra. Sobie ją tu grzecznie odłożę. Leżankę odłożę też na bok. O Jezu, nie aż tak. O nie, głodny jestem.
Dobra, zrobione. Pojedzone. R. A, bo ręczny jest. A ta automatyczna skrzynia to jest tragedia, ona tak szybko zmienia biegi. Jeszcze powinno być na odcinie tu, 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 tu i dopiero wtedy powinno zmienić. No ale odczułam, że w ogóle ma więcej mocy teraz, no więc spoko. Silniczek wymieniony, widzowie. No. No więc to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić subika i lajka. Ja tylko wrócę i odcinek zostanie zakończony. No niestety, tak jak mówiłem, odcinek nie będzie dzisiaj długi, no ale wiecie. Jak chcecie z BeamNG, to jeszcze będę musiał później BeamNG nagrać. No więc myślę, że to na tyle. To się nie myślę, ja wiem. Sorry widzowie, ale nie przygotowałem sobie scenariusza, nie? Wstałem za wcześnie i nie miałem nawet czasu, żeby sobie przygotować scenariusz, co by tu nagrać. Więc gadam, co mi do głowy przychodzi. Pyk, pięknie staniemy sobie tutaj. Dobra. Więc trzymajcie się. Tylko zobaczę roślinki. Czy nie trzeba podać? Nie. Więc trzymajcie się i cześć!